Trafne puenty i surrealistyczne poczucie humoru to esencja prac plastycznych Wisławy Szymborskiej, które zwykła nazywać wyklejankami. Kolaż, zdaniem artysty Leopolda Kolbiarza, to niełatwa sztuka.
Trudna jest dosyć, dlatego że y, trzeba się ograniczać do, tak powiem, do minimum, y, żeby nie przegadać.
Zielonogórzanie tłumnie idą w ślady Szymborskiej i projektują własne kolaże zainspirowane jej poezją.
Przeczytałam, przypomniałam sobie wczoraj wiersze Szymborskiej i tak przemyślałam, wybrałam kilka i zrobiłam kilka prac.
Na dzisiejszych warsztatach w zielonogórskim Norwidzie przewaga płci pięknej, bo to właśnie do pań najbardziej przemawia poezja Szymborskiej.
Bardzo mi odpowiada, ponieważ jest mnóstwo niedomówień, jest ogromna jakaś taka hermetyczność, czego mi osobiście brakuje i z zazdrością czytam.
Do swoich kolaży, mimo że dowcipnych, Szymborska podchodziła profesjonalnie i z powagą. Po śmierci poetki okazało się, że miała w domu teczki ze skrawkami z gazet gotowymi do pracy. Zielonogórzanie przygodę z kolażem traktują jako chwilę wytchnienia.
Raczej chyba zabawa, ale, ale pasjonuje mnie to, lubię tą formę takiego wypowiadania się artystycznego.
Z tej pasji powstanie kolekcja i wystawa, bogata, bo przez najbliższe tygodnie w warsztatach wezmą udział zielonogórzanie w różnym wieku i z różnych środowisk.
Chcielibyśmy, żeby z tych wszystkich dzieł, które powstaną właśnie tutaj w galerii, powstała odrębna wystawa właśnie tych wszystkich prac. I ja myślę, że wśród nich wyłonimy najlepsze.
Zielonogórskie kolaże obejrzymy w grudniu. Te autorstwa Szymborskiej można podziwiać do dwudziestego trzeciego listopada.